Panie, co mi pan tam w polu? Co tam pan robi?
No i będziemy sobie mierzyć teraz wałek rozrządu.
A to dobra, nie przeszkadza.
Są to rozwalone wałki rozrządu z K750. Więc zaraz zobaczymy, co one warte. Mają jakieś tam swoje wady. Nie zostały zamontowane. Zaraz Wam pokażę czemu. Więc lecimy sobie. 50 HRC.
Siedzisz w autobusie, przed tobą wielki korek, jakaś stara się, pachnie świeżym moczem i wczorajszą cebulką, odór taki silny, żygasz się, zamknij słodko oczy.
A tu już 35. 52. I tak każdą krzywkę możemy sobie sprawdzać. Tutaj nam pracują platynki. <laughs> Nic. Nie wykazuje żadnej twardości. No lecimy sobie dalej. Panewka 40. 52 wałek ma. 45. Gdyby ktoś zadawał głupie pytania, to kalibrowałem go. Tak to wygląda i końcówka. Nigdzie tu nie jest. O, materiał bez utwardzenia.